Siemasz, młody. Widzisz to tutaj? To rujnuje twoje życie. Chcesz wiedzieć, dlaczego zawsze czujesz się zmęczony? Właśnie dlatego. A chcesz wiedzieć, dlaczego masz tendencję do przejmowania się wszystkim? Myślę, że to też przez to. A chcesz wiedzieć, dlaczego czujesz się pominięty? Tak. To prawdopodobnie też przez to. Zobaczysz, że jak nie będziesz stale stymulowany, nie będziesz przebodźcowany, to życie stanie się znacznie bardziej przyjemne. Poczujesz się ponownie jak dziecko. Wiesz, nie powiem ci, że musisz pozbyć się telefonu i nigdy więcej nie sprawdzać wiadomości oraz usunąć media społecznościowe. Nie, wiesz, to nie tędy droga. Ale następnym razem, gdy pojawi się powiadomienie, po prostu zostaw je. A może tak. Wyjdź na zewnątrz, spotkaj się z kumplami, zrób coś, co dawniej bawiło cię i myślę, że mi za to podziękujesz. A za jakiś czas także podziękujesz samemu sobie. Spróbuj.